W ramach omawiania modułu ustawień przejdę teraz do listy użytkowników systemu. Ta opcja nie zawsze jest widoczna, zwykle jest dostępna tylko dla administratora. W liście użytkowników systemu mamy możliwość określenia nazwy użytkownika używanej do logowania, adresu e-mail i przede wszystkim poziomu uprawnień. Poziomy uprawnień definiujemy w profilach dostępu. W programie jest predefiniowanych kilka profili dostępu z różnymi uprawnieniami. Jeżeli jest, wezmę profil administratora, wówczas większość uprawnień jest włączonych. Aczkolwiek również administrator mający dostęp do definiowania profilu uprawnień może niektóre opcje wyłączać. Wyłączenie opcji, po wyłączeniu jakiejś opcji lub włączeniu, na przykład tej, konieczne jest zapisanie profilu i uzyskujemy komunikat, że profil został zaktualizowany. Zmiana profilu jest dostępna dopiero po wylogowaniu z programu, czyli jeżeli zmienimy profil użytkownikowi, dodamy na przykład jakiś obszar związany z funkcjonalnością, dostęp do jakiegoś obszaru, wówczas użytkownik musi się wylogować i zalogować ponownie, żeby mieć dostęp do tej funkcjonalności. Możemy również ustawiać niektóre profile jako nieaktywne, jeżeli nie są używane, wówczas nie będą wyświetlały się na liście, ale oczywiście zawsze do nieaktywnego profilu możemy wrócić. Każdy profil ma możliwość wprowadzenia nazwy i opisu zakresu uprawnień. Listę profili i ustawień można najlepiej przeszukiwać za pomocą przeglądarki, stosując kontrol F. Program przeglądarki zwykle pozwala na znalezienie odpowiedniego tekstu w całej liście dostępnych funkcjonalności w programie. Na dole każdy profil można sklonować, stworzyć podobny z wyłączeniem niektórych lub włączeniem dodatkowych opcji. Można profil usunąć.